Cześć, witajcie na kanale Multipasko. 1 listopada, uroczystość Wszystkich Świętych dzisiaj mamy, a ja mam przed sobą ekspres losy wydrukowane tu, jak widzicie, w ostatni dzień października. 5 ekspres losów, jak ostatnio, co sobotę. I będzie troszkę merytorycznie dzisiaj. Na początek powiem Wam, z czym my tu właściwie się mierzymy, bo zadałem takie pytanie ostatnio pod odcinkiem, jak długo mam te ekspres losy kupować, no i ktoś tam napisał, że no gramy, aż będzie ta główna wygrana. No oczywiście może być takie założenie, ale chciałbym pokazać, z czym my się to w ogóle mierzymy tutaj, kupując taką Viva Las Vegas i czego możemy oczekiwać. Mam tutaj wydruk ze strony Multipasko, jeśli chodzi o szanse i liczbę losów, jakie występują przy danych kwotach. I popatrzcie, co tu widać. Ile tych głównych wygranych jest w zasadzie? Głównych wygranych jest tyle, że wygrywa mniej więcej co 66 667 los, bo mamy tutaj 300 wygrywających losów na 20 milionów wyemitowanych wszystkich. Więc co to oznacza? 66 tysięcy losów. I zobaczcie, ja kupuję 5 losów co tydzień. 5 losów co tydzień. Ta szansa mówi nam, że przeciętnie, średnio raz na 66 667 losów powinienem mieć jedną główną wygraną, więc jeżeli bym kupował 5 losów co tydzień, tak jak teraz, inwestował 100 zł co tydzień, oznacza to, że będę tutaj potrzebował około 13 333 tygodnie, czyli ile to jest? 256 lat. Tak, około 256 lat, więc średnio raz na 256 lat można powiedzieć, że powinno się trafiać. Oczywiście może być to dzisiaj, za tydzień, może być to za 5 lat, za 50. To wiecie, to jest tak jak przy rzucie kostką. To, że wyrzucicie 6 oczek, to jest powiedziane, że co szósty rzut średnio będziecie wyrzucać 6 oczek, ale nie jest powiedziane, że nie zrobicie tego za pierwszym razem, chociaż równie dobrze możecie rzucać 10 razy i nie trafić, więc to jest tylko średnia, do której to wszystko będzie dążyć, więc można i 500 lat w ten sposób kupować i nie trafić. Oczywiście tak to wygląda, tak to jest właśnie z tymi szansami. 1500 zł mamy poniżej, tu wcale nie jest dużo łatwiej. Jeden los na 40 tysięcy losów, co oznacza, że średnio powiedzmy raz na 150 lat powinienem <laughs> zobaczyć taką wygraną, grając w ten sposób jak ja.
Po 500 zł. 500 zł wcale też nie jest dużo łatwiej. 11 tysięcy losów ponad trzeba kupić przeciętnie i w moim systemie gry to oznacza no ponad 40 lat. Ale to już jest 40 lat, to już można powiedzieć, że gdybym <laughs> prowadził ten kanał do końca swoich dni, do późnej starości, gdybym dożył późnej starości i kupował cały czas te losy, to można się spodziewać, że powinienem taki los faktycznie trafić. 500 złotowy. No i tutaj schodzimy do tych 200. Tutaj już faktycznie te szanse zwiększają się bardzo i te 200 zł to jest jeden los na 1031. No to widzicie, jak ja kupuję 5 tygodniowo, to już wystarczy jedynie tam 200 tygodni, czyli około 4 lata. No to raz na 4 lata taki 200-złotowy los w pojedynczym losie. W pojedynczym losie taki 200-złotową wygraną można się spodziewać. Niżej mamy już w ogóle dużo łatwiej. Tutaj 100 złotówki to są 1 na 147. No to tutaj to już mamy raz na powiedzmy pół roku nawet, można powiedzieć. Więc tak, 100 złotówki właśnie ja od razu powiedziałem, że będę kupował i prędzej czy później tą 100 złotówkę powinienem znaleźć jak najbardziej. A niżej to już mamy takie ekspres losy, które możemy się praktycznie spodziewać co odcinek i nie powinno to nikogo zaskakiwać, czyli te 70-złotowe. Miałem już kilkakrotnie, raz na 57 losów występuje taki ekspres los, czyli u mnie powiedzmy raz na 2 miesiące powinien się pojawiać, pojawia się chyba. No i te do 50 to już jest w ogóle najczęściej spotykane losy. 20, 30, 40, 50 to jest już taka normalka. Ja kupując 5 ekspres losów zwykle mam 2 wygrywające, no i najczęściej będą to właśnie takie kwoty do 50 zł, 36% losów wygrywa, więc no tak to wygląda. Takie są szanse faktycznie i tego należy się spodziewać, kupując takie ekspres losy. No ale zobaczcie teraz, zróbmy sobie taką jeszcze rozmyślankę tutaj, że co już chyba udowodniłem w tych 16 odcinkach do tej pory, gdzie kupowałem te ekspres losy, że tam ponad połowa się zwraca kwoty zainwestowanej. U mnie w tym momencie jest to ponad połowa kwoty, czyli tam 1600 zł wydałem na te 16 odcinków i ponad 800 zł mam zwrotu, więc no mówię, ponad 50%. Tak naprawdę możemy tu dążyć w długim okresie nawet tam do 60% zwrotów około. Tutaj widzicie 61% pula na wygrane stanowi. I co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że Popatrzcie, gdybym kupował je przez 10 lat, te ekspres losy przez 10 lat, czyli rocznie kupuję za około 5000 zł, no bo mamy 52 tygodnie, ja już zaokrąglam, 52 tygodnie po stówce, 5000 rocznie kupuję przez 10 lat, więc wydaję 50 tysięcy złotych. I teraz pytanie, 50 tysięcy złotych wydałem po 10 latach, ile powinno wrócić do mnie w postaci wygranych? No mniej więcej 60%. Więc 60% z 50 tysięcy to jest 30 tysięcy złotych. I to jest spodziewany zwrot, czyli daję 50 tysięcy, odzyskuję 30 tysięcy, czyli jestem ile na minusie po 10 latach? Około 20 tysięcy złotych. I teraz pomyślcie, 20 tysięcy złotych jestem na minusie i ja w tym czasie nie zakładam, że padła już główna wygrana. Więc tutaj dochodzimy do takiego clue, do takiego wniosku, że kupując te ekspres losy w długim okresie będziemy na minusie, o ile w pierwszych 10 latach mniej więcej, tak zakładam, trafiłbym główną wygraną. Jeżeli traficie w pierwszych 10 latach, a przypominam, średnio raz na 250 lat, <laughs> grając w ten sposób jak ja, taki ekspres los powinienem znaleźć, ale może się to zdarzyć równie dobrze w pierwszym roku, w piątym i tak dalej, więc jeżeli się to uda w pierwszych 10 latach, to raczej te wszystkie straty, do których dojdę do tego momentu, zostaną zniwelowane. No tak jak teraz jestem minus 700 czy tam minus 800 złotych do tej pory, to no, gdybym dzisiaj wygrał 20 tysięcy, no to jest, no wiecie, jestem na dużym plusie i mogę zakończyć. Powinienem zakończyć, bo jeżeli będę grał dalej, to pewnie znowu, o ile znowu nie trafię w kolejnych 10 latach, czy wtedy już będę mógł 20 lat czekać, bo już mi się raz udało szybciej, ale mimo wszystko będzie to dążyć do tego, żeby mnie zminusować. Więc tak to wygląda, więc to jest taka walka. Jeżeli w pierwszych 10 latach traficie główną wygraną i będziecie dokładnie tak jak ja kupować co tydzień 5 ekspres losów, to nie przegracie. A jeżeli będzie to trwało dłużej niż 10 lat, a raczej będzie to trwało dłużej niż 10 lat, to będziecie na minusie. Więc ja tu nie kupuję tych ekspres losów, żeby, nie wiem, zarobić, być na plusie, bo widzę jak jest, wiem jaka jest na to niewielka szansa. Jest szansa, oczywiście, że jest. Dzisiaj mogę mieć ten właśnie los wygrywający, główny i czy któryś z tych wyższych i wyjść nawet na plus, ale to mówię, szansa na to jest jednak mała, więc te filmy oczywiście robię dla rozrywki, dla was widzowie, no po to, żeby tutaj Mieć trochę rozrywki, promować multipasko i tak dalej, więc no, taki jest mój cel, żeby była jasność. Tutaj Ameryki nie odkryjemy chyba w tym momencie. I przejdźmy do ekspres losów w takim razie po tym dłuższym wstępie. Więc jak zwykle 5 ekspres losów. No i zobaczmy, co dzisiaj. No do tej pory najwięcej ile miałem to było 100 zł łącznie w tych 5 ekspres losach. W pojedynczym ekspres losie najwięcej 70 zł zobaczyłem. I raz miałem nawet tak, że było 5 pustych, ale przeważnie 2 wygrywają. No zobaczmy, jak to będzie dzisiaj. Trzy takie same symbole oczywiście. No i co? Ten pierwszy ekspres los nie ma żadnej wygranej. Przynajmniej ja takowej nie zauważyłem. Lecimy z drugim. Trzy koniczynki przed nami. Więc dzisiaj już będzie wygrana, chociaż na razie to tylko 20 zł.
Tak, to jest tylko 20 zł. 20 zł zwrot mamy tutaj w tym drugim dzisiejszym ekspres losie. Idziemy dalej. A tu już widzę 3 koniczynki znowu. 3 koniczynki, czyli 20 zł. Kolejne. I szukamy dalej. Oczywiście, że mogą być dwie lub więcej wygrywające gry w jednym losie. Ktoś ostatnio też pytał w komentarzu. Tak, mieliśmy to wielokrotnie, taką sytuację tutaj już w moich odcinkach. I co, tylko zwrot, nie? Nic tu więcej nie było. Kolejny raz 20. No już mamy dzisiaj dwa wygrywające losy. 40. Zwrócone. Szukamy dalej. No tak, jeszcze coś może akurat. Mam nadzieję, że Was nie zniechęciłem bardzo tym początkiem. <laughs> Może niektórych uświadomiłem, jak trudno jest trafić. Ale jak mówię, no, może się to zdarzyć. Oczywiście, że tak. Zaskoczenie byłoby duże, bo szansa jest mała, ale jest szansa, pewnie, że jest. No na pewno wielokrotnie większa niż, nie wiem, jak ktoś tam chce trafić szóstkę w lotto, nie?
No to, że dzisiaj trafię główną wygraną, to mówię, szansa jest, tam jest 5 ekspres losów kupiłem, więc no szansa jest 1 na 13 tysięcy około. Szansa trafienia szóstki jednym kuponem to jest 1 na 14 milionów, więc no, można powiedzieć, że mam ponad 1000 razy większą szansę na to, że dzisiaj tu padnie główna wygrana, niż jeżeli ktoś kupi sobie jeden kupon lotto i że trafi szóstkę, nie? No to 1000 razy mam większą szansę. No ale jak ktoś kupi 1000 kuponów lotto, no to już mniej więcej ma podobne szanse do mnie dzisiaj, nie? Więc jak ktoś kupi 1000 kuponów lotto, to, że trafi szóstkę, ma mniej więcej <laughs> taką szansę, jak to, że ja dzisiaj tu w Viva Las Vegas będę miał główną wygraną. No tak to jest z tymi szansami właśnie. Dobra, idziemy dalej. No i co? Nic tutaj nie ma. W tym ekspres losie chyba nie opuściłem. Czasem jak gadam, to nie zauważam, ale nie. To jest pusty ekspres los. Ostatni przed nami. Piąty, ostatni. Zobaczymy, czy będzie dzisiaj 3 wygrywające. No niestety nie. Niestety ten też jest pusty, więc kończymy dzisiejszy odcinek z dwoma wygrywającymi ekspreslosami, z dwoma zwrotami. 60 zł na minusie. Niestety dzisiaj tak to właśnie wygląda. No i zobaczymy, co będzie dalej. Kolejne ekspres losy pewnie za tydzień. Za dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć.